Poznajcie historię Andrzeja. Jego życie było poukładane i spokojne, aż do dnia, w którym spotkał Staszka. Staszek zaoferował mu coś, co odmieniło jego los.
Pewnego razu szedłem sobie ulicami Szczecina. Akurat wszedłem na deptak, bo mówię, wszamałbym sobie jakiegoś dobrego burgerka. Wszedłem do takiej burgerowni, zamówiłem jedzenie i czekam tam, popijając Coca-Colę. I podszedł do mnie taki mężczyzna, taki gość wysoki i dobrze zbudowany. Nie powiem, że przystojny, bo nie jestem gejem, to nie wiem. W każdym razie mówi do mnie, że ma magiczną przyprawę do burgerów. Ja się go pytam, co to jest, bo w sumie to go nie znam i dlaczego przyszedł akurat tu. A on do mnie, że widzi, że czegoś mi brakuje w codzienności. No ja sobie myślę, spadaj gościu, przecież wszystko jest fajnie, ale przecież mu tak nie powiem. To pytam się go, co to za przyprawa. On mówi, że to jest marihuanina. Słyszałem już o tym wcześniej. Na YouTubie oglądałem, jak taka blogerka modowa zjadła marihuaninową tabletkę i miała halucynacje. No ale mówię, że dobra, daj, to sobie spróbuję. I on mi daje taki woreczek z zapinką, tam z tą marihuaniną i pyta, czy dam mu tam pół burgerka, bo ma jakieś gastro, nie wiem co to jest. No ale dałem mu, bo tak głupio, że on mi daje marihuaninę, a ja mu nic, to mówię, masz sobie zjedz. No i tam przychodzi ten burgerek i se szamiemy go z tą marihuaniną. I wtedy on mi się tam przedstawił, że jest Staszek i mówi, że zabierze mnie do marihuaninowego wehikułu czasoprzestrzennego. No mówię, że dobra, bo i tak nie miałem co robić, to powoli czułem, że zaczynam być w dziwnym, takim magicznym transie. Wszystko się rozmywało i słyszałem szum morza, a byłem w mieście. No i weszliśmy ze Staszkiem do wehikułu. Było wspaniale, no czułem się cudownie z nowo poznanym kolegą. Powiedział mi wtedy, że ten wehikuł wiezie nas do marihuaninowego świata. Byłem zachwycony marihuaninowym wehikułem, więc pomyślałem, że marihuaninowy świat będzie wspaniały. Wysiedliśmy z wehikułu, stanęliśmy obok polanki, a Staszek pokazał palcem na taki mały placyk i mówi, że tu jest wejście. No i tam na wejściu przywitał mnie zaczarowany niedźwiedź. Niedźwiedź powiedział, żebym wskakiwał na grzbiet i będziemy się wspaniale bawić. Bez zastanowienia wskoczyłem mu na grzbiet. Pędziliśmy przez pola, góry i lasy. Drzewa uśmiechały się do nas i machały nam, no to też im machałem, no bo byłem szczęśliwy. Wjechaliśmy do lasu, kwiaty i drzewa szeptały, że witaj Andrzeju, czekaliśmy na ciebie.
Byłem zaskoczony, że znają moje imię, bo przecież nigdy wcześniej mnie nie widzieli. W oddali widziałem takie dwie dziewczyny i one rozmawiały z kaczką i muchomorem, co wydało mi się trochę dziwne. I kwiatki cały czas szeptały, a przez liście przebijał się wspaniały blask słońca. No, czułem się jak w bajce. Wtedy tam niedźwiedź powiedział, że niestety no, czas skończyć naszą wyprawę, że tam zjadłeś za mało marihuaniny i tam faza już schodzi. Byłem trochę przygnębiony. Ale niedźwiedź mnie przytulił i powiedział, że spokojnie, że jeszcze tu wrócę. Ja mu tam mówię, że nie wiem, bo nie mam już więcej marihuaniny, a on mi na to, że Staszek jest marihuaninowym strażnikiem i na pewno jeszcze go spotkam. Ucieszyłem się. Nie chciałem ich opuszczać. Chciałem wejść do marihuaninowego świata. Zobaczyć jak jest, tak jak jest tam w środku. Niestety musiałem wsiąść na niedźwiedzia i wróciliśmy na miejsce, w którym opuściłem marihuaninowy wehikuł. Niedźwiedź powiedział, że nazywa się Mariusz i że zawsze będzie tu na mnie czekał, aby zabrać mnie do marihuaninowego świata. Tylko żebym następnym razem zjadł trochę więcej marihuaniny albo wziął coś na zapas, bo tak to trochę za mało. No to wsiadłem do wehikułu i wróciłem na deptak. Staszka nigdzie nie było, szukałem go. Był moją jedyną drogą do marihuaninowego świata i teraz przepadł. Ale gdy sięgnąłem do kieszeni popeta, poczułem, że mam w kieszeni jakąś karteczkę. Na karteczce było napisane, że 5 dyszek za gieta. No i żeby dzwonić od 11 do 22. Nie wiem, co to jest gieta, ale wiem, że moja wspólna historia ze Stachem i marihuaniną jeszcze się nie skończyła. Moje życie nabrało nowych barw. Muszę wrócić do marihuaninowego świata.
Uwaga! Losy Andrzeja przeplatają się z losami innych bohaterów z tej opowieści. Po wszystkie odcinki zapraszam na kanał YouTube.